To naprawdę dobra wiadomość dla nas, emerytów. Od lat borykamy się z rosnącymi kosztami życia, a podwyżka emerytury do 2500 zł miesięcznie to krok w stronę poprawy naszej sytuacji finansowej. Choć nadal jest wiele do zrobienia, by zapewnić nam lepszą jakość życia, ta zmiana daje nam nadzieję i ulgę. Cieszymy się, że nasze potrzeby zostały w końcu dostrzegane i doceniane. Mam nadzieję, że to dopiero początek dalszych reform, które pomogą nam żyć godnie i spokojnie. Od października 2024 roku emeryci w Polsce mogą liczyć na znaczące zmiany w wysokości swoich świadczeń. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, ogłosił, że minimalna wysokość emerytury wzrośnie do 2500 zł miesięcznie. Ta decyzja ma na celu poprawę sytuacji finansowej osób starszych i zwiększenie ich bezpieczeństwa ekonomicznego. Zmiany te są częścią szerszej reformy, która ma na celu dostosowanie systemu emerytalnego do rosnących kosztów życia i zmieniających się warunków demograficznych. Wzrost minimalnej emerytury jest odpowiedzią na rosnące koszty utrzymania i potrzeby emerytów, którzy borykają się z trudnościami finansowymi. Na wyższe świadczenia emerytalne mogą liczyć osoby, które już pobierają emeryturę, a także ci, którzy dopiero będą się ubiegać o to świadczenie. Wzrost minimalnej emerytury dotyczy wszystkich emerytów, których świadczenia są obecnie niższe niż 2500 zł miesięcznie. Dzięki nowym przepisom osoby te będą mogły otrzymać dodatkowe środki, które mają pomóc w pokryciu podstawowych potrzeb życiowych. Nowe zasady mają również na celu zmniejszenie ubóstwa wśród seniorów i poprawę jakości ich życia. Podwyższenie minimalnej emerytury będzie miało znaczący wpływ na budżet państwa. Wzrost wydatków na świadczenia emerytalne wymagać będzie zwiększenia nakładów finansowych z budżetu państwa. ZUS szacuje, że całkowite koszty wdrożenia reformy wyniosą kilka miliardów złotych rocznie. Władze zapewniają, że zmiany są możliwe dzięki poprawie kondycji finansowej systemu ubezpieczeń społecznych oraz efektywności w zarządzaniu funduszami. Długofalowym celem reformy jest stabilizacja systemu emerytalnego i zapewnienie jego zrównoważonego rozwoju. Wprowadzenie nowych zasad emerytalnych, polegających na zwiększeniu minimalnej emerytury do 2500 zł miesięcznie od października 2024 roku, spotkało się z szerokim odzewem społecznym i ekspertów. Wielu emerytów przyjęło zmiany z ulgą i zadowoleniem. Dla wielu osób, które borykają się z problemami finansowymi, wzrost minimalnej emerytury to istotne wsparcie. Seniorzy, którzy przez lata odkładali na swoją emeryturę, odczuwali nieraz trudności z zaspokajaniem podstawowych potrzeb życiowych. Nowe przepisy mają szansę poprawić ich sytuację finansową, co może przełożyć się na lepszą jakość życia i większe poczucie bezpieczeństwa.
Organizacje pozarządowe, które zajmują się prawami osób starszych, również wyraziły swoje poparcie dla reformy. Zwracają uwagę, że wyższe emerytury są krokiem w dobrą stronę, ale podkreślają, że wciąż istnieje potrzeba dalszych działań w zakresie wsparcia finansowego i społecznego dla seniorów. Organizacje te planują monitorować efekty zmian i apelować o dalsze reformy, które pomogą w rozwiązaniu problemów związanych z ubóstwem wśród osób starszych. Komentarze ekspertów. Eksperci do spraw polityki społecznej i ekonomiści zwracają uwagę na kilka kluczowych aspektów związanych z nowymi zasadami emerytalnymi. Finansowanie reformy. Wzrost minimalnej emerytury wiąże się z koniecznością zwiększenia nakładów finansowych z budżetu państwa. Eksperci podkreślają, że wdrożenie reformy wymaga znacznych inwestycji i może wpłynąć na stabilność finansową systemu emerytalnego w krótkim okresie. W dłuższej perspektywie jednak, poprawa sytuacji emerytów może przyczynić się do zmniejszenia nierówności społecznych i poprawy ogólnej kondycji systemu. Długofalowe cele reformy. Specjaliści wskazują, że wprowadzenie wyższej minimalnej emerytury to tylko część szerszej strategii reform systemu emerytalnego. W przyszłości konieczne mogą być dodatkowe kroki, takie jak dalsze dostosowanie wysokości świadczeń do realiów gospodarczych oraz wprowadzenie rozwiązań zwiększających efektywność systemu. Reformy mają na celu nie tylko poprawę sytuacji finansowej emerytów, ale także zapewnienie długoterminowej stabilności systemu. Reakcje rynku. Rynki finansowe i analitycy również śledzą wpływ reformy na gospodarkę. Wzrost wydatków publicznych na emerytury może wpłynąć na kondycję budżetu państwa oraz politykę fiskalną. Wzrost minimalnej emerytury może prowadzić do zwiększenia konsumpcji wśród seniorów, co potencjalnie może pozytywnie wpłynąć na lokalne rynki i gospodarkę. Podsumowując, zmiany w systemie emerytalnym, choć zdecydowanie pozytywne, są jedynie pierwszym krokiem w procesie reformowania systemu zabezpieczeń społecznych. W przyszłości kluczowe będzie monitorowanie skutków wprowadzonych zmian oraz kontynuowanie działań mających na celu poprawę jakości życia emerytów i stabilności finansowej systemu emerytalnego. Wprowadzenie nowych zasad emerytalnych, które wejdą w życie od października 2024 roku, stanowi istotny krok w kierunku poprawy sytuacji finansowej seniorów w Polsce. Zwiększenie minimalnej emerytury do 2500 zł miesięcznie ma na celu nie tylko złagodzenie problemów finansowych, z jakimi borykają się osoby starsze, ale także przyczynienie się do większej stabilności społecznej i ekonomicznej. Dla wielu seniorów wzrost minimalnej emerytury jest kluczowym wsparciem, które pozwoli im na lepsze pokrycie podstawowych kosztów życia. W obliczu rosnących cen i kosztów utrzymania, taki wzrost świadczeń ma potencjał znacząco poprawić jakość życia osób starszych, zwiększając ich poczucie bezpieczeństwa i komfortu.
Choć reforma przynosi pozytywne efekty, jej wdrożenie wiąże się z wyzwaniami finansowymi. Zwiększone wydatki na emerytury będą wymagały odpowiedniego zabezpieczenia finansowego i efektywnego zarządzania budżetem państwa. Długoterminowa stabilność systemu emerytalnego będzie wymagała dalszych działań, takich jak optymalizacja wydatków i dostosowanie polityki fiskalnej, aby sprostać rosnącym potrzebom i wyzwaniom demograficznym. Pozytywne reakcje społeczne na reformę wskazują na jej dużą wagę i znaczenie. Organizacje pozarządowe i eksperci społeczni apelują o kontynuowanie działań na rzecz poprawy sytuacji emerytów, podkreślając potrzebę dalszych reform i rozwiązań. Ważne jest, aby reforma była częścią szerszej strategii, obejmującej zarówno poprawę warunków życia seniorów, jak i długoterminowe zabezpieczenie stabilności systemu emerytalnego. Nowe przepisy to dopiero początek. W przyszłości konieczne będą dalsze zmiany i dostosowania, aby system emerytalny mógł skutecznie odpowiadać na zmieniające się potrzeby społeczne i gospodarcze. Kontynuacja reform, monitorowanie ich skutków oraz dialog z przedstawicielami społeczeństwa i ekspertami są kluczowe dla zapewnienia, że system emerytalny będzie w stanie sprostać wyzwaniom i oczekiwaniom obywateli. Wprowadzenie wyższych minimalnych emerytur jest pozytywnym krokiem, który daje nadzieję na lepszą przyszłość dla osób starszych. Jednakże, aby reforma odniosła pełny sukces, konieczne będzie kontynuowanie działań na rzecz umacniania stabilności finansowej systemu oraz zapewnienia odpowiedniego wsparcia dla seniorów. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Prosimy o polubienie i subskrybowanie naszego kanału, ponieważ jesteście naszym paliwem dla treści i podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Wasza opinia jest dla nas bardzo ważna.